Zróbcie z tego shota, zróbcie z tego shota. Po pierwsze, yy, widziałem, że na wykopie pojawił się film. Jaki film? Że Rafonix bije, kopie, robi krzywdę niepełnosprawnemu. Niepełnosprawnemu, rozumiecie to? Filmik. Filmik wykopany został, który ja wstawiłem na grupę dwa lata temu. Ja go wstawiłem dwa lata temu. On na mojej grupie na Facebooku leżał miesiąc czasu. Nikt przez miesiąc nie napisał, że koleś jest niepełnosprawny. Niepełnosprawny, bo nie był niepełnosprawny. On nie był niepełnosprawny. On był pijany, on był najarany, bo my znaliśmy się troszkę i przychodził często do nas na balangę zapalić sobie ziółka, napić się piwka i koleś był, pił tydzień czasu. Pił tydzień czasu. Wtedy, kiedy siedział na fotelu, pił tydzień czasu, tak? Był zjarany. Ja też, ja też byłem pijany. Plus dokłada się do tego, że byłem patusem, bo nie ukrywam tego. Kiedyś byłem patusem, teraz się zmieniłem. I sytuacja jest taka, że koleś nie był niepełnosprawny, a typy wzięły filmik, który ja sam wstawiłem na grupę dwa lata temu, stara sytuacja, gdzie teraz trochę fame mi podskoczył, bo tak zawsze jest, tak? Fame ci podskakuje, ktoś wykopuje stare rzeczy twoje sprzed dwóch lat. Wykopali, kurwa, wykopali coś, co ja dwa lata temu sam wstawiłem na Facebooka, sam. Wykopali to, bo wiedzieli, że teraz coś mogą mi tym zrobić. No gówno mi możecie tym zrobić. No panowie, kurwa, moi widzowie doskonale wiedzą, co to za film. Doskonale wiedzą, co to za film, że to była sytuacja, kiedy ja byłem w chuj patusem, strasznym takim patusem i byliśmy tam wszyscy podpici. Ten koleś też był zjarany, on nie był niepełnosprawny, on, on był bardzo wygadany, ty, on był... Niejedne piwo zostało z nim wypite jeszcze po tej akcji, to wam mogę powiedzieć. Niejedne piwo z nim było wypite po tej akcji. I podpisać sobie film niepełnosprawny, to kurwa, ja mogę wziąć pierwszy lepszy z pizdy film, tak naprawdę, no będę brzydko mówił. Dobra, trochę się ogarnę, mogę wziąć każdy film, byle jaki film z internetu, mogę go podpisać jak tylko chcę. Jeśli to leci w obieg, to, to narzucasz, tak? Tym bardziej, że to trole to robią, trole to się zajmują tym, tro... ludzie od trollingu internetowego, którzy robią sobie z ludzi kurwa kiepów, tak? Niszczą sobie ludzi, niszczą twórców, niszczą osoby. No kurwa, nie dziwię się im, też bym tak podpisał film, nie? Swoim, tak szczerze, to cwany sposób, dobry sposób, cwany, ale ratuje mnie niestety to, że ja to wstawiłem na grupę dwa lata temu. Nie jesteście kurwa jakimiś arche... archeologami pierdolonymi, bo dwa lata temu ja sam to wstawiłem na grupę i kurwa koleś nie był niepełnosprawny, więc pocałujcie mnie kurwa w dupę.
Tyle mogę powiedzieć. Każdy wie, jaki byłem. Każdy wie, jaki byłem. Ja się, ja się nie kryję z tym. Ja się z tym nie kryję. Typy dały jakiś film, podpisały niepełnosprawny i się kurwa myśleli, że zarobią na tym ten, że, że zrobią koło dupy komuś. No słuchaj, stary. No nie, nie, musicie chyba sobie dać spokój, bo kurwa taki film to jest chuj nie film. A co z latarnią? To nie zmienia faktu, że ludzi się nie bije, ale ja biłem ludzi, no bo dwa lata temu byłem patusem i co? I dla, dla beki, a co to jest? Za przeproszeniem dostał placha dla komedii. Ja wiem, że to złe. Ja dopiero teraz to rozumiem, że to złe. Kiedyś to dla mnie było dla śmiechu. Teraz to nie jest mi do śmiechu. Kiedyś to dla śmiechu. Ale zaznaczam fakt, że typ pił tydzień czasu, jarał z nami zioło tam. On z nami tam jarał zioło z nami tam. Czaisz? On był tam poskładany jak kawka. Ja to już nie wiedziałem, co ja gadam na tych filmach tam dwa lata temu. I ja to sam wstawiłem na Facebooka. Ja to sam wstawiłem na Facebooka. A co do latarni, co do latarni, gdzie ja rozwalam latarnia, gazeta, Kurier Poranny, bardzo serdecznie pozdrawiam, piąteczka dla Was. Z, mam nadzieję, że sprzedacie dużo, kurwa, egzemplarzy tej swojej gazety najlepszej w, w mieście. Yy, powiem tak, co do latarni, którą zdemolowałem, miałem, miałem sprawę za to, dwa i pół tysiąca kary dla ubezpieczalni zapłacone. Także to też stara sprawa. To było miesiąc po tym, jak ten film wrzuciłem z tym kolesiem. Latarnia była miesiąc temu. Miesiąc po tym, jak wrzuciłem film z kolesiem. I teraz tak. Yy, wiecie, w jakim towarzystwie się obracałem dwa lata temu. Wiecie, co robiłem. Wiecie, że potrafiłem streamować dwie godziny, a potem pięć godzin pić i wracać do domu. No, no tak było, tak? Tak było. Ja się w tej chwili nie tłumaczę, po prostu wyśmiewam. Wyśmiewam te osoby, które... Wyśmiewam was konkretnie, które dały ten film i nagłaśniają tą sprawę, bo ja ten film sam wstawiłem dwa lata temu na internet. Koleś nie był niepełnosprawny, tylko był pijany i najarany. I to tyle. I to tyle. Są święta, są święta i trzeba, trzeba świętować.